Soundbary z reguły są dość długimi urządzeniami, które ciężko zmieścić w kadrze, wobec tego przykro mi, ale nie ma go z nami w tym rzucie. Za to są głośniki aktywne od AudioPro. A co wy powinniście wybrać? Głośniki aktywne czy soundbar? No właśnie, porozmawiajmy sobie na ten temat. W naszym salonie rozgościł się piękny, duży, nowy telewizor. Albo powiedzmy, że już takowy posiadacie, tylko ma on jeden podstawowy problem tyczący się mniej więcej dziewięćdziesiąt procent tego typu urządzeń, a mianowicie słaba jakość dźwięku. Jak ten stan odmienić? Jest na to kilka sposobów, spośród których najczęściej zwraca się uwagę na soundbary oraz coraz częściej wybieraną alternatywę, czyli głośniki aktywne. Tak więc w tym materiale przyjrzymy się obydwu wariantom nagłośnienia. Co wybrać? Soundbar czy może jednak głośniki aktywne? Na to pytanie odpowiedź znajdziecie w tym materiale, dlatego oglądajcie do końca. Na początek warto byłoby dowiedzieć się, czym w ogóle są zarówno soundbary, jak i kolumny aktywne. Soundbary, nazywane czasami belkami audio, są projektowane w założeniu jako dedykowane telewizorom urządzenia audio. Cechują się przy tym podłużną obudową, która swoją formą ma jak najbardziej dopasować się do telewizora. Nie wymaga przy tym żadnej większej wiedzy przy podłączaniu. Z reguły do działania potrzebny jest kabel zasilający i H D M I, alternatywnie optyczny. Czasem trafia się soundbar z dodatkowym wejściem audio, które pozwoli na podłączenie go chociażby do gramofonu. Typ połączenia przewodowego z telewizorem zależeć będzie od naszego odbiornika i tego, jakie złącza oferuje. W przypadku połączenia telewizora przez H D M I z protokołem A R C, ten z reguły jest w stanie samodzielnie wykryć i przełączyć wyjście audio na soundbar. Wiele osób woli jednak bardziej klasyczne rozwiązania w postaci tradycyjnych głośników, traktując soundbary jako zło konieczne. Widok dwóch kolumn, czy to podłogowych, czy podstawkowych, budzi z reguły jednak większy respekt. To jednak nie znaczy, że na rynku są same źle brzmiące soundbary. Co to, to absolutnie nie. Nie brakuje na rynku belek, które są w stanie zagrać nawet lepiej niż niejeden system stereo, a nawet kina domowego. Głośniki jednak zawsze potrzebują dodatkowo wzmacniacza albo amplitunera oraz zdecydowanie większej ilości przewodów niż typowy soundbar. A na to już czasami tak po prostu nie ma miejsca. Stąd też coraz większa popularność głośników aktywnych, zwłaszcza gdy dysponujemy nieco mniejszą przestrzenią na system audio. Ich zasada działania jest bardzo prosta. To trochę tak, jakby wziąć parę głośników pasywnych i amplituner i połączyć ze sobą.
Wynikiem jest system stereo w formie dwóch kolumienek podstawkowych lub podłogowych. Wszelkie złącza wejściowo-wyjściowe zawarte będą na tylnej ścianie jednego z głośników. Często znajdziemy tam wtyki analogowe, cyfrowe, złącze H D M I, wejście zasilania i wyjście głośnikowe dla drugiej kolumny z zestawu. Tak jest chociażby w przypadku Audio Pro A dwadzieścia osiem. Jednak są też rozwiązania łączące dwie kolumny bezprzewodowo i tu zwracam Waszą uwagę na P S B Alpha I Q. Wyraźnie więc widać, że soundbary i głośniki aktywne to dwie różne od siebie kategorie sprzętów, choć ich zastosowanie jest w gruncie rzeczy albo bardzo podobne, albo nawet takie samo, czyli poprawa jakości dźwięku płynącego z telewizora. Gdy mowa o belkach, to za to, co za ich pośrednictwem usłyszymy, odpowiada z reguły cały zestaw niedużych przetworników, a ich umiejscowienie w obudowie zależy od modelu i tego, jaki pomysł miał akurat producent. W wersji powiedzmy podstawowej soundbar może mieć łącznie na przykład pięć przetworników odpowiedzialnych za kanał lewy, prawy i centralny. Im soundbar droższy, tym przetworników z reguły jest więcej. Dochodzą dedykowane woofery albo wręcz osobne subwoofery łączone z belką bezprzewodowo. Dodawane są też często przetworniki zaprojektowane tak, aby odtwarzany dźwięk był bardziej przestrzenny, szerszy i mniej punktowy. Coraz częściej spotyka się też pochylone ku sufitowi głośniczki odpowiedzialne za odtwarzanie ścieżki dźwiękowej Dolby Atmos. Głośniki aktywne zaś, jak to głośniki, raczej nie ścigają się z belkami na ilość przetworników. Kolumny z reguły mają po jednej wysokotonówce i po jednym midwooferze. W wariantach podłogowych mogą to być dwa, rzadziej trzy głośniki basowe. Czasami też można natrafić na konstrukcje trójdrożne z osobną jednostką średniotonową. Sprawia to, że głośniki aktywne działają najczęściej w systemie dwa zero, pozwalając na ewentualne dołączenie subwoofera. Nie uświadczymy w nich żadnych kodeków dźwięku przestrzennego, co jest chyba oczywiste w systemach dwa zero. Wspominałem już wcześniej o złączach, których ilość i rodzaje zależne będą od wybranego modelu, czy to soundbara, czy głośników aktywnych. Belki jako sprzęt projektowany typowo do użytku z telewizorem nie mogą zwykle pochwalić się zbyt szerokim pakietem złącz. Mało jest modeli wyposażonych w złącza koaksjalne, a nawet i R C A. Częściej jest po prostu wtyk jack trzy i pół milimetra. Głośniki aktywne stawiają mocniejszy akcent na aspekty muzyczne, oferują zatem więcej możliwości połączeniowych. Poza wtykami koaksjalnymi czy R C A napotkać można złącze U S B traktowane jako zewnętrzna karta dźwiękowa dla komputera, a nawet przedwzmacniacz gramofonowy. Nieźle, prawda? Inna sprawa to funkcjonalność sieciowa, tak często poszukiwana w dzisiejszych czasach. Tutaj również nie można generalizować, że soundbary zawsze te funkcje mają, a głośniki nie i odwrotnie. To znowu zależy od konkretnego modelu sprzętu, który nas interesuje. Faktem jest natomiast to, że usługi sieciowe coraz częściej pojawiają się zarówno w soundbarach, jak i głośnikach aktywnych.
I wydaje mi się, że jednak łatwiej je spotkać w kolumnach, podczas gdy tańsze soundbary najczęściej zawężają możliwość słuchania bezprzewodowo do łączności Bluetooth. Gdy jednak już dana belka posiada dostęp do sieci Wi-Fi, na przykład Bluesound Pulse Soundbar Plus, wtedy może pochwalić się ciekawymi możliwościami. Budowa systemu nagłośnienia kilku pomieszczeń to jedno, streaming muzyki z radia internetowego czy tam Spotify to drugie. Najciekawsze jest jednak to, że takie soundbary dość często pozwalają na budowę systemu kina domowego w formacie pięć zero lub pięć jeden z osobnym subwooferem. A co jeszcze ciekawsze, funkcja ta pojawia się często w ramach własnego kanału komunikacji, czego dobrym przykładem jest Yamaha S R X pięćdziesiąt A i głośniczki W S X jeden A. Możliwość budowy systemu kina domowego w oparciu tylko o głośniki aktywne to jak na razie bardzo duża rzadkość, choć kto wie, co przyniesie przyszłość. Wybór soundbara jako jedyny system audio w domu wcale nie musi oznaczać kompromisów w sensie jakości dźwięku. Wystarczy rzut oka, no może bardziej odsłuch modeli takich jak Devialet Dion, Bluesound Pulse Soundbar Plus czy Bowers and Wilkins Panorama trzy, a nawet wspomniana wcześniej Yamaha S R X pięćdziesiąt A. Belek, które są w stanie zagrać muzykę na naprawdę bardzo dobrym poziomie, jest sporo, wystarczy poświęcić trochę czasu na ich przesłuchanie. To da jasny sygnał, co będzie dla Was najlepsze. Jednak w bezpośrednim porównaniu aspektów muzycznych bardzo często to głośniki aktywne są w stanie wyciągnąć najwięcej z odtwarzanego materiału muzycznego. Z racji na podział na dwie osobne kolumny, stereofonia jest znacznie lepsza, a za tym idzie budowanie sceny oraz pozycjonowanie instrumentów i wokalisty w przestrzeni. Oczywiście wiele soundbarów potrafi odtworzyć muzykę z dobrze zbudowaną przestrzenią, jednak stawiając jedno naprzeciwko drugiego, to kolumny aktywne robią to w sposób bardziej naturalny i przekonujący. Gdy zaś chodzi o filmy, tutaj można by stwierdzić, że soundbar jednak lepiej sobie radzi z odtworzeniem scen akcji i nie tylko, zwłaszcza w filmach nagranych ze ścieżką Dolby Atmos i gdy soundbar tą ścieżkę jest w stanie zdekodować i odtworzyć. Gdy jeszcze dorzucimy do tego głośniki tylne, no taki zestaw pozwala na pełniejsze doznania i immersję, o którą jednak trudniej w przypadku głośników aktywnych. Warunkiem jest jednak możliwość ustawienia wspomnianych głośników tylnych i raczej brak otwartej przestrzeni za naszymi plecami. Odpowiedź na pytanie, co wybrać, soundbar czy może jednak głośniki aktywne?
To tak naprawdę zależy. Jeśli jesteście kinomaniakami na pełny etat, oglądacie mnóstwo treści na Netflixie czy Amazonie albo innych tego typu serwisach streamingowych, odpowiedniej klasy soundbar potrafi zrobić naprawdę fajną robotę. Jego piętą achillesową będzie reprodukcja muzyki stojąca na zauważalnie niższym poziomie niż ma to miejsce w głośnikach aktywnych. One z kolei są lepszym pomysłem dla osób, które filmy traktują jako dodatek, a głównym daniem jest muzyka odtwarzana z różnorakich źródeł. Serwisów muzycznych, ale i z fizycznych nośników C D, czy tam nawet gramofonów. Wiele też będzie zależało od tego, ile macie miejsca. Jeżeli znajdziecie przestrzeń na kable, amplituner i kolumny, a oglądanie filmów jest waszą ulubioną rozrywką, najlepszym wyjściem będzie pełnowymiarowy system kina domowego. Soundbary dedykowane są raczej dla osób chcących załatwić temat audio w sposób maksymalnie minimalistyczny i dyskretny. A głośniki aktywne będą świetnym rozwiązaniem, jeśli miejsca jest trochę więcej niż na soundbar. Nie zależy Wam jednak na efektach przestrzennych i stereo będzie po prostu wystarczające. Zachęcam zresztą, abyście umówili się na odsłuch w najbliższym salonie Top Hi-Fi. W przestrzeni specjalnych pokoi będziecie mogli samodzielnie porównać możliwości brzmieniowe wybranych soundbarów i alternatyw w formie chociażby głośników aktywnych. Taki odsłuch jasno i klarownie wskaże rozwiązanie, które zabrzmi według Was najlepiej. Lista salonów i dane kontaktowe znajdziecie Listę salonów i dane kontaktowe znajdziecie jak zawsze na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Serdecznie zapraszamy. A na ten moment nie pozostaje mi do powiedzenia więcej nic innego, jak tak po prostu do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!